Hejka dziewczyny, witam się z Wami w kolejnym filmiku i zamieniłam <laughs> sobie, wyciągnęłam kasę z tych mini wyzwań, które mnie tak frustrowały i trochę sobie pozmieniałam w moim binderku. Y, oczywiście nie mam wszystkich wyzwań z wiosennych, mam różne. Y, dołożyłam sobie też kilka nowych. Ym, zostawiłam, znaczy przełożyłam do przodu te, które już y, troszkę tu zaczęłam robić więcej, ale dołożyłam sobie między innymi to, dołożyłam sobie huśtawkę, dołożyłam sobie przyczepę, odłóż dowolną kwotę. Znowu te książki na tył gdzieś położyłam i ta stuwa, i te złotówki jak mi zostaną, to będą na końcu. I jestem szczęśliwą kobietą, bo zrobiłam tak, jak chciałam, więc y, uzbierałam z tych mini wyzwanek tamtych niedokończonych raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, Jezu, nie będzie stówy, <laughs> dziewięćdziesiąt trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięćdziesiąt osiem złotych. No dobra, zobaczymy, ile tutaj się w tych nowych wyzwankach zapełni. <clears throat> Takie są ładne, że naprawdę chce mi się je robić. Cztery. Dobra. Będziemy trochę może kombinować, bo nie mam aż tak dużo drobiazgów, no ale coś tu będziemy działać. Dobra, tu mamy pięćdziesiątkę. To może damy dychę. Jest w ogóle dalej sobota, ja to nagrywam w ten sam dzień, dziewczyny, bo jeszcze złapałam chwilę wolnego czasu. Na szczęście mój mąż wziął dzieciaki. Dobra, słuchajcie, dzisiaj nie jest dzień po prostu, żeby nagrywać filmiki, bo ciągle ktoś coś ode mnie chce. E, dobra, raz, dwa, trzy. Czy ja wrzuciłam tutaj? Chyba wrzuciłam, słuchajcie. Normalnie drzwi się nie zamykają w tym moim domu dzisiaj. Dobra, tu mamy, włożyłam. Tutaj też dyszkę włożymy. Dobra, jest. No, to wyzwanka szybko będzie się kończyło, szybko się będzie uzupełniało. Dobra, tutaj rzucę kostką taką może dwunastościenną. Siódemka wypadła. Ajajaj.
No. Dobra. Tu dyszkę, może niebieskim. Wiecie, jakoś na święta wielkanocne bardzo dużo nie zbieram kasy, bo raczej tak mniej. Ale na jakiegoś zajączka chłopakom. Dobra, tu dwójki, to słuchajcie, poczekajmy jeszcze może. Już. Nie no, w sumie mogę wrzucić dziesiątkę i sobie zakreślę pięć. A kto mi zabroni? Dobra. czterdzieści. Coś tu mam jeszcze. Dobra. To jeszcze tu. Dobra, to mogę w sumie piątkę wrzucę dzisiaj. Tu do tej czterdziestki. Dobra. Odłóż dowolną kwotę. Hmm. Mam jeszcze raz, dwa, czterdzieści złotych. No dobra, idę dalej. Nic tu nie będę odkładała. Dobra, w końcu na te moje książki, słuchajcie, sobie odłożę. Dobra, i to będzie tak, że to będzie dycha. No i dyszka pierwsza leci. Nie mam czasu czytać, dziewczyny, po prostu tak mi dni uciekają jeszcze. Mam teraz taki gorący okres w pracy, więc ciężko. Dobra. I do magicznej stówy damy dziesiątkę. Albo może dwie, bo mam jeszcze tu dwie. Szybko się zapełni. A nie, tu niebieski. Dobra. <clears throat> No i tak.
Jeszcze mi zostało to wyzwanko. Odłóż dowolną kwotę. To ja może dziesiątkę po prostu tu odłożę. Zrobimy kokardkę. Ale ładnie to wygląda. Mega podoba mi się to wyzwanie. Ono jest przepiękne, przecudowne. Jest śliczne. Link do tych e, e-booków moich z tymi wyzwaniami macie na dole. Więc super. Jak ktoś jeszcze nie ma, to niech sobie zobaczy. Jest mnóstwo. Dobra, cyk, cyk, cyk. I patrzcie, i wszystko dostało. I tutaj jeszcze mi zostały złotówki. Właśnie to był dobry pomysł, żeby to zostawić, bo jak coś zostanie, to cyk. I proszę bardzo, dwie złotóweczki. Jakiś taki kolor. I to wyzwanie jest z magicznego budżetu. Dobra, słuchajcie. No i dzięki temu mamy zrobiony cały segregator z tymi nowymi wyzwankami i cieszę się, że się na to zdecydowałam, bo bardzo mi się to podoba. Także, o, to jakaś stara koperta, no ale dobra. I po kolei będziemy coś wrzucać, będziemy kończyć. Może się uda część właśnie pokończyć w styczniu. A jak nie, to jeszcze będą do lutego, spokojnie, w lutym tak samo. Jeszcze można przecież, można do oporu, mam tutaj w ogóle, słuchajcie, jeszcze mnóstwo innych takich wyzwanek, które są jeszcze tutaj nie włożone, bo aż nie mam tyle kasy. Zobaczę właśnie, co ja tu jeszcze mam, bo ja tu sobie troszeczkę odłożyłam. O, jakaś rozwalona koperta. Mam jeszcze tak, jeszcze te ptaszki. To też jest piękne. Te pola. dwieście, odłóż dowolną kwotę, sto pięćdziesiąt. No, powiem Wam, że z tymi wyższymi wyzwaniami z dwieście, sto pięćdziesiąt to myślę, że jak mi się tam pokończą w, tam w tych rocznych oszczędzaniach te czwa, poniedziałkowe kawki i wtorki, to właśnie sobie wrzucę jakieś takie wyzwanko i będę sobie po prostu co tydzień dwadzieścia złotych na przykład odkładać. Dobra, i tu mam jeszcze osiemdziesiąt, taki status, to nie wiem co to jest, sześćdziesiąt, sto pięćdziesiąt, mm, tu jest to dwieście dziesięć, sto pięć, trzydzieści, czterysta, tu taki luźny, czterysta pięćdziesiąt, słoiczek, no to też mi się podoba mega właśnie. Yy, mam jeszcze jedno rzuć kostką, yy, jajco, jak coś tam skończę, to sobie dołożę, kotełka. Boże, dlaczego ja kotełka nie dałam? No ale dobra.
Może chłopakom. O, właśnie to jest dobry pomysł. Dam chłopcom <laughs> to jakiś tam wyzwanek. To będzie super. I tu mam jeszcze takie te, ale nie wiem, czy je zrobię. Słuchajcie, bo mam tyle pięknych wyzwań, że <clears throat> tu mam tysiąc, no to ja nie, nie podejmuję tego. dwieście, też fajne. No i kawka i marzenie. Także powolutku, pomalutku będę sobie to uzupełniać. Dajcie znać, jak tam wasze uzupełnianie tych właśnie e-booków moich. Czy Wam dobrze idzie, czy nie. I do zobaczenia w następnych filmikach budżetowych. Pa!